Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić wam Viniciusa Juniora. Jest to piłkarz, którego można zdobyć w S B C. No jeśli właśnie ktoś poszukuje takiego lewego skrzydłowego z Ligi Hiszpańskiej, no to myślę, że warto zrobić to S B C. No bo taka karta jest też taka, że jeśli Real Madryt wygra swój następny mecz z Granadą, co jest akurat bardzo prawdopodobne, no to wtedy Vinicius dostanie upgrade o trzy i wtedy będzie miał dziewięćdziesiąt pięć overalla, no i będzie to już naprawdę niesamowita karta, bo już teraz jest bardzo dobry. A jak dostanie ten upgrade, no to może być jeszcze lepszy, no bo Real Madryt myślę, że powinien wygrać swój następny mecz, więc jest bardzo prawdopodobne, że dostanie upgrade. No ale dobrze, przejdźmy teraz do omówienia jego statystyk. Właśnie jak widzicie, jest to bardzo szybki piłkarz, no bo ma on dziewięćdziesiąt osiem szybkości biegu oraz dziewięćdziesiąt pięć przyspieszenia, więc potrafi z łatwością uciekać obrońcom i bardzo szybko może znaleźć się w polu karnym. Również jego strzały są bardzo dobre, no bo posiada on osiemdziesiąt siedem wykończenia, więc potrafi bardzo dobrze wykończyć sytuację. Oraz posi-, posiada też dziewięćdziesiąt pięć siły strzału, więc jego strzały są bardzo mocne i potrafi bardzo mocno uderzyć. Oraz potrafi też uderzyć bardzo ładnie z dystansu, no bo jego strzały z dystansu są ocenione na osiemdziesiąt siedem. Oraz potrafi też bardzo dobrze wychodzić na pozycję w ataku, no bo jego ustawienie w ataku wynosi dziewięćdziesiąt siedem. Oraz również posiada dziewięćdziesiąt wolei, więc również z woleja potrafi uderzyć całkiem dobrze. Co do podań również są całkiem solidne, posiada on osiemdziesiąt pięć dośrodkowań, więc potrafi też bardzo dobrze dośrodko-, dośrodkowywać piłkę w pole karne. Oraz posiada też osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem krótkich podań, więc potrafi bardzo dobrze rozgrywać piłkę z innymi zawodnikami, chociaż właśnie warto dać mu styl gry podnoszący trochę te podania. Co do driblingu również jest na bardzo wysokim poziomie, no bo ma on dziewięćdziesiąt cztery równowagi oraz dziewięćdziesiąt cztery równowagi oraz dziewięćdziesiąt dziewięć zwinności, więc jest on bardzo zwinnym piłkarzem. Oraz ma też dziewięćdziesiąt osiem samego driblingu i dodatkowo posiada pięć gwiazdek sztuczek, więc można nim się bardzo fajnie bawić i można bardzo fajnie mijać rywali i można bardzo właśnie fajnie się tymi sztucz-, sztuczkami bawić. Również jego kontrola nad piłką jest całkiem dobra, no jest, no bo jest ona oceniona na dziewięćdziesiąt trzy, więc potrafi też bardzo dobrze panować nad piłką i ma, ma też osiemdziesiąt osiem opanowania oraz osiemdziesiąt osiem reakcji, więc potra-, potrafi też bardzo szybko reagować na sytuację na boisku. Co do obrony, to, no to jednak jest to zawodnik ofensywny, ale i tak potrafi się wrócić do obrony albo przejąć piłkę po stracie w ataku. Również jest on całkiem skoczny, no, no bo ma dziewięćdziesiąt cztery skoczności oraz sześćdziesiąt pięć główek, więc również mógłby wygrać pojedynek główkowy. Posiada również dziewięćdziesiąt dziewięć wytrzymałości, więc jest on bardzo wytrzymałym piłkarzem, więc bardzo dobrze spisuje się właśnie na skrzydle oraz również na pozycji ofensywnego pomocnika, no bo potrafi biegać przez cały mecz i się nie męczy. Również posiada siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć siły, chociaż jednak, y, nim bardziej się, y, opiera, jego gra się opiera bardziej na driblingu oraz na sztuczkach niż na przepychaniu się z obrońcami, chociaż również potrafiłby zastawić się plecami do rywala i odegrać piłkę do innego zawodnika. No dobrze, przejdźmy jeszcze do informacji. Właśnie jak widzicie, posiada pięć gwiazdek sztuczek, więc można nim wykonywać bardziej zaawansowane, zaawansowane sztuczki, można nim się bardzo fajnie bawić. Oraz posiada też cztery gwiazdki słabszej nogi, więc również ze słabszej nogi potrafi całkiem dobrze uderzyć oraz potrafi też rozgrywać piłkę. No więc dobrze, właśnie jeśli ktoś nie zrobił tego S B C, a właśnie poszukuje takiego skrzyd-, skrzydłowego, no to myślę, że warto zrobić, no bo tę kartę, jeśli Real Madryt wygra, może dostać całkiem fajny upgrade, więc myślę, że warto zrobić tę kartę. Bo jest właśnie bardzo dobry i bardzo solidny skrzydłowy. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.